O tym, jak księżna Kinga solą obdarowała polskie ziemie. Dawno, dawno temu władcą ziemi krakowskiej był książę Bolesław. Jego żoną miała zostać królewna węgierska Kinga. W czasie uroczystych zaręczyn Bolesław ofiarował Kindze drogocenny pierścień. Kinga poprosiła swego ojca, króla Węgier, aby w prezencie ślubnym podarował jej najpiękniejszą kopalnię soli w kraju. Udała się do kopalni i wrzuciła do szybu swój zaręczynowy pierścień.
Ja, Kinga, córka węgierskiego króla i księżna księstwa krakowskiego, biorę sobie ciebie, węgierska Solna Góro, w odwieczne posiadanie i oddaję twe bogactwo polskiej ziemi.
Później wyruszyła w drogę do Polski, kraju swego przyszłego męża. Bolesław powitał Kingę i wyprawiono huczne wesele.
Bolesławie, mój drogi mężu.
Słucham.
Proszę, wybierzmy się na małą przejażdżkę.
Dlaczego?
Chciałabym przywitać się z ludem.
Mm, dobrze.
Droga, którą podążali, wiodła z Wawelu aż za Kraków.
Jak tu pięknie, co za wspaniali mieszkańcy, pracowici i życzliwi. Gdzie jesteśmy?
To Bochnia, tutaj miejscowa ludność pozyskuje naszą polską warzoną sól.
W jaki sposób?
Odparowuje wodę ze słonych źródeł zwanych solankami.
O, to ciekawe.
Niestety w ostatnim czasie po słonych źródłach nie pozostało ani kropli.
To smutne.
Orszak miał ogródek tonący w kolorowych kwiatach. Królowa takiego dotąd nie widziała.
Zatrzymajmy się tutaj, proszę. Do kogo należy ten piękny ogród?
To ogródek szewca Sutorisa.
Czy moglibyście go przywołać?
Sutorisie!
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 Co bym mógł dla ciebie uczynić, miłościwa pani?
Mój drogi Sutorisie, proszę sprzedaj mi ten ogródek.
Niestety uczynić tego nie mogę.
Dobrze ci zapłacę, nie będziesz miał szkody.
Nie godzi się sprzedawać ojcowizny.
Rozumiem, Sutorisie.
Jeżeli tak spodobał ci się ogródek, to przyjmij go w darze ode mnie.
Dziękuję, Sutorisie. Mój drogi mężu.
Słucham.
Zwołaj proszę ludzi.
Dlaczego?
Każę im kopać studnię w tym miejscu.
Hej, ludzie! Macie kopać studnię w tym miejscu!
Dalej już się nie da.
To sam kamień.
To nie kamień, tylko sól.
Wtedy stało się coś, co zadziwiło każdego.
W bryle soli, którą trzymała królowa Kinga, był pierścień.
Ten sam pierścień, który kiedyś wrzuciła do szybu solnego podarowanego przez ojca.
Ofiaruję Tobie, Polsko, ten skarb bezcenny, skarb więcej warty niż złoto i klejnoty. To bogactwo, jakim jest sól, niechaj od dziś służy biednym i bogatym. Niechaj służy całej Polsce.
Wiadomość o bogactwie, jakie przybyło do Polski za królową Kingą, szybko rozeszła się po całej okolicy.
W Polsce już nigdy soli nie zabrakło.
W Bochni, w miejscu jej odkrycia, do dnia dzisiejszego działa szyb Sutoris, nazwany tak na cześć szewca, który ofiarował królowej Kindze swój ogródek.
Kinga długo i mądrze panowała wraz ze swym mężem. Po latach, za jej zasługi dla Polski, ogłoszono ją świętą. Solni górnicy wzięli księżną Kingę za patronkę dla swego pięknego zawodu.